Hej, cześć, witajcie, ja jestem Bogusiasty i dzisiaj już w kolejnym odcinku pokażę wam, jak wykonać zadanie, które brzmi: zbierz owoce i warzywa. Z tego, co mam tutaj napisane, trzeba ich zebrać osiem. W grze nie wiem, ile będzie trzeba zebrać, ale to raczej nie będzie problem, ponieważ ja wam proponuję polecieć na sad, który znajduje się w tym miejscu. Powinniście dobrze znać tą miejscówkę, tak mi się wydaje. Z warzywami nie ma tutaj problemów. Niestety widzę, że w tym trybie się tutaj nie ładują warzywa, ale to całe pole jest praktycznie obrośnięte kapustą, więc tutaj polecam wam sobie polecieć i całość wyzbierać. Jeżeli chodzi o owoce, to mamy tutaj sad z jabłoniami, dlatego tutaj możecie ścinać drzewa i zbierać z drzew to, co spadnie, albo tutaj pamiętam, o widzicie, nawet leżą na ziemi, więc mogę wam pokazać. Niestety nie da się ich podnieść, bo mamy ten tryb, ale widzicie, leżą na ziemi, więc albo zbieracie z ziemi, tutaj też leżą, albo niszczycie drzewa i też zbieracie. A kapusta, jak mówiłem, rośnie na tamtym polu oraz yy, na tamtym. Mam nadzieję, że wam pomogłem, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!